Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym doszło do niebotycznego skandalu w szeregach policji. Odchodzący ze stanowiska szef iławskiej policji zwrócił się do komendanta głównego w niewybrednych słowach z pytaniem, czy aby na pewno polską policję stać na to, by 45-letniego młodego mężczyznę wykształconego przez państwo zwolnić ze służby i płacić mu 10 tysięcy złotych emerytury. Dodał, że trudno mu będzie wyżyć za te 10 tysięcy złotych.
Czy polską policję stać na to, żeby zwolnić policjanta w wieku 45 lat z dnia na dzień i płacić mu 10 tysięcy emerytury miesięcznie? Ciężko będzie mi na prowincji za te pieniądze wyżyć, ale jakoś.
Więc może rozłożę pańską wypowiedź na raty i wytłumaczę ludziom, jak bardzo pan chciał dziś zmanipulować opinię publiczną i w części się to panu udało. Proszę państwa, nie wziąłbym na tapetę policji, bo policja mnie nie obchodzi po prostu. Ale gdy przeczytałem tego newsa Waldemar Pankowski, coś mi zaczęło świtać w głowie. Proszę Państwa, w latach 2018-2024 na moje maile przyszło 192 wiadomości dotyczące tego pana. Wiadomości pochodziły od mieszkańców Iławy, okolic, ale także od samych policjantów. Drogi panie Pankowski, większość Polaków ciężko pracujących na utrzymanie swoich rodzin zarabia circa about 5 tysięcy złotych netto. I to w dużych miastach, bo w mniejszych nawet 3,5 tysiąca złotych netto. Za te pieniądze utrzymujemy swoje rodziny, za te pieniądze wysyłamy nasze dzieci do szkół i za te pieniądze ciężko czasami uskładane jeździmy sobie na krótkie wczasy, na tydzień. Jeżeli pan publicznie twierdzi, że panu w policji było aż tak źle, że nie wie pan, czy pan da radę przeżyć za 10 tysięcy złotych, to zdaje się, że żyje pan w zupełnie innym czasie. W czasie pana namiestnika, tego, który namasił pana na tę zaszczytną funkcję komendanta policji w Iławie, a był to Tomasz Klimek.
Czy polską policję stać na to, żeby zwolnić policjanta w wieku 45 lat z dnia na dzień i płacić mu 10 tysięcy emerytury miesięcznie? Ciężko będzie mi na prowincji za te pieniądze wyżyć, ale jakoś chyba dam radę.
Polskiej policji, zgodnie z tym, co pan twierdzi, faktycznie nie stać było na to, by pański namiestnik Tomasz Klimek, którego PiS wyniosło do szarży generalskiej, wypłacała ona wielotysięczne na jedną tylko osobę dodatki, a rozdał ich nielegalnie 48. 48 razy 5 tysięcy na miesiąc, panie Pankowski, to 240 tysięcy razy 12 miesięcy w roku to 2 miliony 800. Tak na kolanie licząc. 10 lat to 28 milionów. Tak, polskiej policji, panie Pankowski, na to nie stać.
Szczególne podziękowania dla pana generała w stanie spoczynku Tomasza Klimka. On to 20 listopada 2020 roku, prawie 4 lata temu, zaufał mi i pozwolił mi zarządzać jednostką, którą kochałem, zawsze tu byłem zżyty i tak naprawdę dał mi taki zaszczyt, że mogłem służyć w miejscu zamieszkania i urodzenia służbę. Była to dla mnie dodatkowa odpowiedzialność, ale też motywacja, żeby to codziennie do służby przyjeżdżać, bo to jednostka jest bardzo wymagająca. 200 etatów, 170 policyjnych, 30 cywilnych, 90 przeszło tysięcy w naszym powiecie.
Powiada pan, że odchodzi pan ze służby i nie żegna się ze sztandarem, bo nie ma na nim napisane Bóg, honor i ojczyzna i pańskim zdaniem prawa w Polsce nie ma.
Inspektor Waldemar Pankowski melduje zdanie obowiązków komendanta powiatowego Policji w Iławie. Sztandaru nie żegnam, gdyż nie ma słów Bóg, honor, ojczyzna. Ojczyzna kocham, prawo w Polsce nie obowiązuje. Jako człowiek honoru nie mogę podać panu ręki. Proszę podać faktyczne podstawy mojego odejścia ze służby.
Proszę pana, szukałem w internecie sztandarów policyjnych dzisiaj i znalazłem najstarszy z 2006 roku. Tam nigdzie Boga, honoru i ojczyzny nie ma. Natomiast jeżeli panu aż tak zależy na tym, by na sztandarze był Bóg, honor i ojczyzna, zawsze może pan się zapisać do jakiejś organizacji. Tam wszędzie są te napisy, które pan jako oficer Policji Polskiej nie powinien się doszukiwać, podobnie jak i żadnych powiązań politycznych nie prezentować. Proszę pana, źle się słucha. Ja jestem katolikiem, wierzącym i praktykującym, ale źle się słucha, gdy oficer policji żegna się z oficjelami kościelnymi czcigodny.
Czcigodnym księże, w czasach powszechnego fałszu mówienie prawdy jest aktem rewolucyjnym. George Orwell.
Czcigodna dla pana powinna być Polska. Czcigodny dla pana powinien być każdy obywatel Polski. Bo gdy pan realizował swoją pisowską, proszę pana, karierę, to nakładał pan i kazał nakładać i wymuszał na podległych panu chłopakach z prewencji z Iławy, by jak najwięcej wlepiali mandatów za maseczki, za chodzenie po mieście w czasie, kiedy to było zakazane. I ciemiężył pan całe społeczeństwo iławskie. Tych maili mam naprawdę ponad 100, ale też maili od policjantów. Co pan robił z jednym z chłopaków, który niemal targnął się na swoje życie, który leczy się dziś psychiatrycznie? Co pan robił z jednym z naczelników wydziałów, panie Pankowski?
Nie pan, panie Pankowski, i nie Klimek dbał o dobrostan iławskiej policji, tylko Związkowa Solidarność Policyjna zawiadomiła komendanta głównego policji o tym, co robi Klimek, o rozdawnictwie pieniędzy, o tym, że ludziom wszczynaliście postępowania dyscyplinarne, wzywając kilkunastu ludzi, pytając, za co sobie kupił pralkę, lodówkę, za co samochód 15-letni, skąd na to wziął pieniądze. I nasyłaliście biuro kontroli na chłopaków i BSW ich przesłuchiwało, a wy rozdawaliście razem z Klimkiem ciężkie pieniądze. Za to Klimek poleciał, panie Pankowski, jeśli pan już mówi o dbaniu o finanse polskiej policji. Od lat transferuję i pomagam policjantom, a raczej ich rodzinom, panie Pankowski, rodzinom policjantów, którzy polegli na służbie. Proszę zapytać na przykład w Wałbrzychu. Taki bohater był, prawdziwy bohater. Nie bohater chwili, panie Pankowski, jak pan, tylko bohater, który będąc na urlopie widział tonące dziecko, rozebrał się, mimo że miał przy sobie dziecko i rodzinę, poszedł to dziecko ratować, uratował, ale sam oddał życie. A pan ma czelność nam mówić w dzisiejszych czasach, że pan nie wie, czy pan przeżyje za 10 000 złotych? Panu po prostu PiS w głowie wywrócił. Wam się wydawało, że on będzie rządził na zawsze. I dzisiaj, gdy cała policja boryka się z kłopotami kadrowymi, które wygenerowało PiS, ilu ludzi odeszło, panie Pankowski, ile ludzi, którzy znali policyjną robotę, musiało odejść ze służby tylko dlatego, że z dnia na dzień pojawiali się naczelnicy wydziałów, komendanci z dwu, trzy, czteroletnim stażem służby. W Koninie odprawy prowadził facet, który 2 lata służby miał i prześladował policjantów zwykłych. Tylu ludzi odeszło ze służby, tylu ludzi zniszczyliście. Wasze to pisowskie odium policyjne zniszczyło kupę cennych dla polskiej policji, a przeto i dla nas, dla społeczeństwa ludzi, którzy nie wrócą do policji. Bo częstokroć, panie Pankowski, 3 dni po ich zatrzymaniu przez BSW za czasów PiSu mieli jeszcze odciśnięte kajdanki na rękach po tym, gdy sąd nie zastosował wobec nich tymczasowego aresztowania wnioskowanego przez pisowską prokuraturę na podstawie wyimaginowanych zarzutów, tylko dlatego, że ci ludzie, panie Pankowski, nie chcieli realizować polityki PiS w strukturach policji. Wie pan, na koniec swojej manipulacyjnej, aczkolwiek bardzo nieudolnej wypowiedzi dziękuję pan kolegom ze służby.
Na koniec chciałbym jeszcze podziękować policjantkom, policjantom i pracownikom cywilnym Komendy Powiatowej Policji w Iławie, gdyż naprawdę to osoby, które tworzą dobrą atmosferę, pracują z dużym zaangażowaniem, a pracy u nas jest dużo, także myślę, że zwraca Wam honor i było to dla mnie zaszczytem służyć razem z Wami i Bardzo dziękuję.
A jak oni się mają czuć, panie Pankowski? Oni zostali na pokładzie tego okrętu, który, jak pan być może trafnie ocenił, tonie. Ale ten okręt policyjny tonie od zawsze, od 1989 roku. Tylko, panie Pankowski, przez takich jak pan relacja społeczeństwo-policja cofnęła się o kilkadziesiąt lat do tyłu. Bo policja w roku 2015, nawet przy takich zdarzeniach incydentalnych jak to, którego byłem słynnym, o ironio, uczestnikiem, miała lepsze notowania. To, co zrobiliście za czasów PiSu z policją, z wojskiem, z żandarmerią wojskową, z innymi służbami mundurowymi tego kraju, jest nie do naprawienia, panie Pankowski. I dobrze się dzieje, że tacy ludzie jak pan odchodzą. Wie pan, gdybym mógł dzisiaj na chwilę wstąpić w miejsce komendanta głównego policji, nakazałbym do poszukiwania wszystkim prawnikom Komendy Głównej Policji jakiejś furtki prawnej, która by mogła doprowadzić do cofnięcia rozkazu przeniesienia pana do cywila. I zrobiłbym panu postępowanie służbowe na koniec o zachowanie niegodne oficera policji i na podstawie artykułu 52 ustawy o policji dla dobra tej służby bym pana wydalił bez żadnych uposażeń. Bo wy, ludzie związani z faszystowską prawem i sprawiedliwością, nie rozumiecie, że polską policję trzeba oczyścić z PiSu, sądy, prokuraturę, urzędy miast, gmin, wojewódzkie, zozy w Polsce. Do was to nie dociera. I pan odchodzi w mundurze, powiada, starym niebieskim, takim samym jak prawie milicja miała, bo może jeszcze będę kiedyś mógł wrócić, bo liczy pan na to, że PiS wróci do władzy. No widzi pan, nie wszyscy w naszym społeczeństwie są idiotami, choć wszyscy rządzący robią z nas idiotów. Również i ten rząd, nie wsadzając do więzień takich potworów jak Ziobro, Kaczyński, Sasin, Duda. Tak, proszę państwa, tak wygląda niechlubna przeszłość tego człowieka, który chciał dziś udowodnić całej Polsce, że on oto odchodzi ze struktur policji, dlatego że w policji jest źle, dlatego że policja jest B, dlatego że w policji dzieją się czystki polityczne. Tak, proszę państwa, policja ma być służbą apolityczną. I wielką odpowiedzialnością i odwagą aktualnego komendanta głównego policji jest to, że usuwa ze służby osoby uwikłane politycznie, bo w policji nie może być mowy o polityce. A gdy polityka wchodzi czy to do policji, czy do wojska, to kończy się to katastrofą. Tak jak właśnie widzimy dzisiaj, co oznacza Wojsko Polskie, co oznacza Policja Polska, co oznaczają służby mundurowe polskie, jak bardzo są zdewastowane i jak trudno będzie je naprawić.
Na koniec tego mojego wystąpienia, panie Pankowski, coś panu powiem. W gmachu Komendy Głównej Policji po lewej stronie, gdy wchodzimy, jest taka tablica. I tam są wymienione nie wszystkie nazwiska ludzi, którzy oddali życie na służbie. Jeżeli panu było źle zmienić miejsce zamieszkania w mieszkaniu służbowym policji, to trzeba było się zatrudnić w Żabce albo w Biedronce, bo panie Pankowski, służba w policji i treść ślubowania powiada i nakłada, i sam pan jest tego organizatorem i sam się pan na to decyduje, na pana obowiązek służenia Polsce i narodowi polskiemu. Służba, proszę zajrzeć do słownika, co to słowo oznacza, co geneza tego słowa powiada. 10 tysięcy, panie Pankowski, po tym, co pan dziś zrobił, napluł pan w twarz wszystkim ludziom, którzy zostali w służbie. I zachował się pan jak tchórz, wsiadając do szalupy ratunkowej z okrętu, którym pan do wczoraj dowodził i o którym pan wie, że tonie. Prawdziwy kapitan tak nigdy by nie uczynił, panie Pankowski. Niech pan znika i z życia publicznego, i z policji, bo nam takich nie potrzeba.